Prawidłowo działające gniazdka i włączniki w domu lub w mieszkaniu to bardzo ważny aspekt, o którym nie wolno zapominać. Oczywiście za wykonanie tego rodzaju elementów bardzo często odpowiada elektryk. Natomiast pytanie, czy wiesz, ile bierze elektryk od punktu? Jeżeli nie, to obejrzyj ten materiał do końca, aby się dowiedzieć. A więc ceny usług elektrycznych przede wszystkim zależą od kosztów materiałów, lokalizacji i poziomu skomplikowania prac. Bardzo ważna może być także renoma elektryka wykonującego usługę. Co do samych cen, to zależy to głównie od typu wykonywanego punktu. W przypadku punktu elektrycznego jednofazowego będzie to cena około siedemdziesięciu złotych. Jeżeli chodzi o punkt siłowy trójfazowy, to jego cena wyniesie około sto złotych. Jeżeli natomiast decydujesz się na wykonanie punktu oświetleniowego, to za tego rodzaju usługę zapłacisz około siedemdziesięciu złotych. Tak zatem prezentują się orientacyjne ceny. Mam nadzieję, że wiesz już, ile bierze elektryk za punkt.